Więc witam, witam z tej strony Tiger. Ogólnie na pewno się pytacie mnie tego typu, jak tam mój głośnik do telefonu. Czy testowałem, jak to daje? Fakt faktem, że daje ładnie. Mimo. Zaraz włączę, spróbuję włączyć.
Głośnik gotowy do sparowania.
Działa, zarąbiście. Sobie testowałem wczoraj ten głośnik. Basówkę ma dobrą. Też. Nie jest złe. Jak się mówi. Ktoś taką plotkę siepnął. Nie wiem, może z wykopu czy nie, że niby nie pracuje. <coughs> Tak jak mówiłem wcześniej, mam urlop i spędzam sobie w domu z rodziną na spacerze i inne rzeczy. A po drugie, was to powinno nie interesować, co ja robię w moim życiu. To jest moje życie, moja sprawa. Co robię? To, że coś robię dla was, to nie znaczy, że macie się mi się tak wpinać w życie. Od tego zacznę. Dlatego tak mówię, no, spinacie się o byle co do mnie, no, tego typu, kiedy ja na YouTube, kiedy coś. Dla mnie wasze gadanie, kiedy ja wrócę, kiedy tego, zacznijcie mnie szanować. Od tego zacznij. Podstawą tego, a nie wyskakiwać wykop. Bo słuchacie wykopu, nakręcacie się, a później macie z tego frajdę. A wiecie o tym, że wykop kręci wszystkich ludzi, którzy są znani. No właśnie, tyle razy mówiłem, nie raz, nie dwa. Ale skończmy ten temat. Ogólnie Pozdrawiam Alicję z Trójmiasta, pozdrawiam, pozdrawiam. Ogólnie testowałem sobie to. O co się zawsze przyda. Fakt faktem, że to ma tak. Ładowanie akumulatora, kartę pamięci, że mogę sobie albo przez telefon, czyli przez Bluetooth lub sobie kartę pamięci wsunąć do tego i sobie z karty pamięci słuchać. Jest stabilny, od tego zacząć. Nie jest zły, bo testowałem to ładnie. No i to mi się podoba, tego typu, że mogę sobie przerzucać, zatrzymywać sobie. Tak jak mam w to wbudowane czytnik kart pamięci, to się nie dziwię, to jest tak jakby MP3, MP4 z głośnikiem, o, jak się mówi. Dlatego nie jest to złe, warte jest świeczki kupić sobie coś tak. No, wiadomo, są jeszcze lepsze, ale po co mi to, jak to za kilka miesięcy to będzie leżało gdzieś na półce i będzie to stało i stało. Tak, każda rzecz. Tak, gdzie mogę kupić taki głośnik? W Empiku, MediaMarkt, wszędzie gdzie popadnie. Teraz jest to wszędzie. Coś takiego. Tak jak mówiłem, w sprawie pozdrowień mieliście wczoraj czas tego typu. To był ostatni dzień wczoraj, który zamawialiście. Możecie sobie zamawiać. Ja ogarnę dopiero później to wszystko. Mimo to, że jestem w domu, to w domu, ale zaraz muszę jechać coś pozałatwiać sobie. Nie to, że mam siedzieć 20 na 24 w necie, bo wy byście chcieli. Ja was coś proszę, a gówno robicie. Taka jest sprawa. No dobra. No i jeszcze o czymś chciałem pomknąć. Coś chciałem pomknąć i wyleciał mi z głowy.
Dobra, nie jest to. A, już wiem. No tutaj ja się nie ogólnie, tak jak mówiłem. Zrobiliście to, co zrobicie, ja to widzę i dopiero to robię. Nie to, że piszecie mi, że zrobiliście, ja wiem co i jak, a nie zostaje tego, co powinno być. Właśnie. Ja już nieraz, nie dwa się złapałem na tym i dlatego ostrzegam. Dostanę, mam. Robię, jak nie dostanę, nie robię. Krótko na temat. Taka jest prawda. Co chciałem powiedzieć? No bo jak wybiliście mnie z rytmu. Coś mi wybiliście. A dobra, bo wybiliście mnie z rytmu. Akurat tego miałem coś wam przekazać i wyleciał mi z głowy. Ale to nie jest to <laughs> ważne. A, już tak mi się przypomniało. Widzicie? Chwilowo zapominam, a już wiem, co mam wam powiedzieć. Ogólnie pytacie się, dlaczego ja nie startuję do MMA. Po co robić idiotę z siebie? Od tego zacząć. Jak ten Dani Makikal zrobił z siebie idiotę na MMA, wystawił się i jak się bił, to bił się jak dziecko. To dziecko bardziej bije się szybciej niż on. Jak na niego mówią? Tuż. Jak to ludzie gadają na Dani Makikala? Bo na streamach tam widzę i w ogóle na jakieś szoty tego. Jak to? Tuż, tuż, tuż. Kurwa, tego nie powiem, bo nie pamiętam. Gruby, gruba, coś takiego. Tak, gdzie jest Kobra? No Kobra akurat jest zajęta, ja tu wam daję informację, żebyście nie byli zdziwieni co i jak. Powróćmy do tematu MMA.
Dla mnie to jest głupota, żeby się tak o tłucznik. No coś takiego było. Właśnie było na tych szotach, nie szotach. Tego taka coś było. Ale w kierunku MMA ja bym się nie dawał się wkręcać. Nie robić z siebie idiotę. Jak Danny Magia robi z siebie idiotę od początku. Robienie streamów. Ja jestem, po pierwsze się zmieniłem przez tyle lat. Mimo to, że kiedyś tam robiłem jakieś tam bzdety tego, ale mam rodzinę ogólnie. No i ja cholernie się zmieniłem. Cholernie się zmieniłem, to widać po mnie, że spokojnie z wami gadam i inne rzeczy. I niech tak będzie. Od tego zacząć. Ja muszę wam pokazać, że lepiej nie robić z siebie idiotę, tylko podejść to poważnie na różne tematy. A ja wiem, że na temat robić lepiej, robić z siebie debila, żeby hasik robić z tego, ale nic z tego nie wychodzi dobrego. Od tego zacznę. Ja wolę z wami coś pogadać, czy coś tam objaśnić, wyjaśnić tego, niż siebie robić idiotę. Od kiedy wróciłeś na kanał? <laughs> Od tego zacznę, że nie mam kanału. Jakbyś się pytał. Ale to nie jest ważne. Pokaż łapę. Nie wiem, czy widać, czy nie. Trzymajcie się, bo ja muszę tu ogarnąć jeden temat.